Siema, z tej strony Sandał i dzisiaj pokażę Wam historię mojego wyzwania Championships. A było ono naprawdę bardzo ciekawe. Dosłownie tak mało zabrakło. Ta historia była tak w ogóle, nie wiem. Strasznie to było dla mnie przykre, ale naprawdę bardzo dobrze mi w tym wyzwaniu poszło. Zrobiłem 10 winów. Niestety już nie mam prób. 4 porażki. Niestety, takie życie. I dosłownie, nie wiem. Od razu zrobiłem dwie porażki, po czym 9 winów pod rząd. Czy tam 8 może? Ja nie wiem. Ale było to po prostu straszne. Zaraz wam o wszystkim opowiem. Ale zostawcie lajka, suba. A ja nie przedłużam i już zacznijmy. Żeby lepiej wam to pokazać, pierwsze zobaczcie mój dziennik bitew. Wydaje mi się, że to będzie lepsze. Nie nagrałem granie w tym wyzwaniu, ponieważ dosłownie miałem wielkiego stresa i nie chciałem się dekoncentrować mówieniem do was. No ale okej, zjedźmy na sam dół. Trochę za dużo. Tu się to zaczyna. Dobrałem jakichś randomów i z randomami wygrałem jeden meczyk. Było 1-0. Po czym 1-1 z tymi samymi randomami. Ja wziąłem niestety Bibi, która się nie udała tam. No i tak wyszło, że miałam 1-1. Już byłam przerażona, bo dosłownie wow. Potem zrobiłem kolejną porażkę. 1-2. To też jest dosłownie masakra. Potem zrobiłem jedną wygraną i miałam 2-2. Potem wygrana od razu. Grałem z ziomeczkiem za 61 tysięcy parków. Dobrałem go sobie za pomocą dobierania graczy. I dobrało mi ziomeczka z 61 tysięcy parków. On dosłownie kierował każdą grę. Widzicie przecież, że ma gwiazdy gry, nie? Wiadomo. Ale czwarty win poszedł szybko. Piąty win też. Szósty win też. Miałem 6-2, ale patrzcie, 53 sekundy mecz zadymy. Na wyzwaniu Championships to coś musi być nie tak. Ostatnie 2:30 bardzo długo to trwało. Kolejny 2:30 jest to już szósty win. 6-2. Mega Sigma. 7-2. Ziomeczek Melody wjechał. Ja tam mu pomagałem Angelo, ale ziomeczek wow. 8-2. Pierwszy raz nie miał gwiazdy gry i 9-2 to samo. I 10. win dosłownie znowu gwiazdy gry. Znowu wszystko szło nieźle. Po czym ja musiałam przerwać na parę minut i odłączył się. Grał z jakimś innym ziomeczkiem i przeszedł wyzwanie Champions. A ja niestety zatrzymałem się na tym 10. winie. Dwie porażki z randomami. Nie wiem, kogo dobrać i na to się skończyło. Widzowie, powiedziałam wam w tym momencie, wszystko się wczoraj wydarzyło, ale żeby nie było tak wesoło, mój ziomeczek od miniaturek Wyjechał i nie jest w stanie robić teraz miniaturek. To dlatego na ostatnich dwóch filmach nie było miniaturek. Na tym filmie postarałem się coś tam zrobić, ale jakoś nie umiem za bardzo robić miniaturek. Możecie sobie w sumie ocenić w komentarzu. No i to w sumie tyle z grubsza. Jeszcze wam coś zaraz pokażę. Ale widzowie, wbijajcie do KTM, bo byliśmy 315 w Polsce, aktualnie jesteśmy jakieś 400, bo mam 27 członków. A więc jeśli macie 36 tysięcy pucharków, wbijajcie do KTM, naprawdę Sigma Club. Serio, widzowie. 12 dni mega świnia i musimy mieć fulla. Zacząłem nagrywać te pierwsze poziomy, tutaj macie moje nagranie gameplayu z tych poziomów. Potem już stwierdziłem, że nie będę nagrywał, żeby się bardziej skupić, żeby po prostu, wiecie, żebym nie mówił, żeby było lepiej. Myślę, że dobrze zrobiłem. Nie wiem, możecie sami ocenić w komentarzu. Dla tych, którzy nie widzieli mojego posta. Teraz poniedziałek, wtorek, środa, zgadnij zadymiarza po emotce. Czwartek, piątek, sobota, najlepszy skin. Wielki powrót po kilku miesiącach przerwy. A w niedzielę ocenianie konta, więc możecie napisać w komentarzu swoje ID lub klan i miejsce w klanie. Jakby po ID też się da sprawdzać, a więc G. No i to tak naprawdę był pierwszy win, a ja bym już kończył ten odcinek. Za niedługo wbijam 47 tysięcy pucharków. Naprawdę mało mi brakuje i myślę, że przed Draco jestem w stanie to zrobić, tak? A jeśli nie, to od razu jak wychodzi Draco, to wbijam 47 tysięcy, a więc tego możecie się spodziewać. Wyglądacie ten film o 16 i ten short, który teraz widzicie, chyba też wpadał o 16, więc to nie ma sensu. Myślałam, że o 16 i to byłby jakiś leak, ale no. Ale zanim jeszcze skończę, to link w opisie, jeśli chcecie mnie wesprzeć, link w opisie również macie do mojego Discorda. I co najważniejsze, chcielibyście zobaczyć Fortnite'a na moim kanale, tak lub nie, widzowie w komentarzu. I może jakąś ankietę wkrótce wrzucę. To było tyle, siema, do następnego.